Yy, dobra. Chodzę sobie na jakiś świat w Minecrafcie. Widzę, że jest noc. Że pada tam jest jakaś skrzynka, tam są tabliczki. O, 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 przestało padać, przestało być noc. Dobra, fajnie. Kurde. No ja nie wiem, rozwaliła ścianę przecież. O. O, tabliczka. Cel. Wydos... Jezus, rozwaliłam to. Cel. Wydostań się stąd. Nie możesz rozwalać drzwi i ścian. Ale kupa. To jest jakiś dywan. Może go rozwalam i coś potem będzie. O. Okej. Tu jest takie drewno. Może jakiś crafting muszę zrobić. Ej. Podoba mi się skrzynka. Diamentowy kilof. No to teraz to. Mogę rozwalić tu. Czy tu coś jest? Nie. Tu. Tu, tu, tu. Okej, tu, tu jest dalej ten dywan i tu jest jeszcze wejście. E, skrzynka. Ej, jest dźwignia! Co to oznacza, że możemy stąd wyjść. Jedna chyba na to. I druga miała być na to chyba, prawda? No, żeby było ładnie. O, brawo, udało ci się. Oczywiście mi się by zawsze udało. Otwórz skrzynię. Y, co to jest? Ja sobie usunę ten dywan. Po, co to są za bloki jakby? To są takie po prostu randomowe. Z tych itemów zbuduj basen. Powodzenia, gdy, kiedy już go zbudujesz, przetestuj go. No, czyli, czyli będziemy robili basen. Okej, z tych itemków musimy zrobić basen. Dobra. Mój na razie pomysł. Na początku zrobić taki jakiś, byle jakiś basen. Jaki, jakiś byle jakiś. Dobra. Co prawda jest tutaj jakieś morze, ale zróbmy sobie tutaj takie nieskończone źródełko. Trzeba cztery bloki zrobić. Siup, znaczy dziurę na cztery. Tu wylać, tu wylać. No i jest. No i to. Dobra. Wydaje mi się, że mogę zacząć. Dobra. Yy, na początku bym wykopała tutaj taką dziurę. Przydałaby się łopata. Proszę, proszę osobę, która to zrobiła, daj mi łopatę. No proszę o łopatę, tak ładnie. No kurde, nie ma żadnej łopaty. Mmm, nederytowa. No i jak to teraz będzie śmigać? No, jak na kreatywie, nie wiem, super. Dobra, tu taka Taką dziurę wykopałam i to może bym tak czerwonym zrobiła. Tutaj będzie taki głęboki, ale to bardzo głęboki basen. Skoro było tu napisane, że możemy przetestować ten basen, to oznacza, że będziemy mogli się świetnie... Ups. Że będziemy mogli się świetnie bawić w basenie, testując go nawet, bo... O, o. Czy było dużo tego czerwonego? Nie wiem. Wykopię dziurę. Okej, dobra, to będzie tak jakoś dotąd głębokość. Dobra, ja tutaj zaczynam kopać i jest normalnie Bob budowniczy, ale buduję basen. Nie no, wszystko cool. Dobra, zaraz będzie stack dircika. Dobra, udało mi się na razie zrobić taką dziurę. A, i tak sobie myślę, jak basen, no to może być basen, no ale musi być przecież jedna zjeżdżalnia. Jakby wiem, że to by był aquapark, ale no, no, no wiecie, ja, ja bym bardzo chciała na przykład, jak przychodzę nawet na jakiś basen, przecież jedną zjeżdżalnię, jakby, no kto by nie chciał? No, taka osoba, która po prostu się boi zjeżdżalni. O, ta osoba by nie chciała. No, ale nie musiałaby zjechać chyba, nie? Dobrowolny przecież będzie. A, no i wstęp na ten najlepszy basen, jaki kiedykolwiek ktokolwiek zobaczy, będzie darmowy. Mhm. No, a ja... O, deszcz zaczyna padać, no naprawdę. Zlituj się i... O, pływam. Zlituj się i proszę usuń ten deszcz. Dobra, no... Nie, nie chcę mi się tego zmieniać. Yy, święta osoba, która już dała mi łopatę, zmieniła pogodę, wypełnisz ten cały basen? Okej, dobra, dostałam pomoc, ale... Ej, no nawet cool wygląda ten basen, no. Możecie powiedzieć, że nie. Tylko jedyny problem, że nie, nie mam żadnej drabiny. Ta osoba tego nie przemyślała. No, ale przecież można wypłynąć sobie tutaj. O, no i super. Zabiorę się za budowę zjeżdżalni. Dobra, ta zjeżdżalnia będzie niebieska. Biorę sobie ze źródełka wodę i idę budować. Dobra, na razie to wygląda jak jakieś schody do nieba, ale nie, to nie są schody do nieba. Dobra, no myślę, że każdy by chyba wiedział, że zjeżdżalnia by była do wody, a nie z wody na ziemię. Prawda?
Okej, problemu mam cztery tutaj bloki, bloki. Tak więc lecimy po więcej. Pyk, pyk. Kolejny stek. Y, tak teraz sobie myślę, ja już kiedyś budowałam taki basen w Minecrafcie, ale fajnie jest zrobić taki basen drugi raz. Czy nasza zjeżdżalnia wygląda jak zjeżdżalnia? Nie. Ale czy działa jak zjeżdżalnia? Tak. Dobra, to buduję tutaj jeszcze daszek. W sensie muszę się podsadzić dircikiem. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra, zaraz sprawdzimy, jak się... Czy ta zjeżdżalnia w ogóle działa, chociaż nie. To zrobimy na końcu. Dobra, zjeżdżalnia. A może nie wygląda jak zjeżdżalnia. Przynajmniej bloki się tutaj fajnie kąpią, tak? I mi się podoba. To się liczy, chociaż komuś się podoba mój basen. Teraz będę robić taki, taki mniejszy troszkę basen obok, no ale owco. Chcę, żeby owca się kąpała w moim basenie. To może być ciężkie, ale owco. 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 Owco, współpracuj ze mną. Nie. Owco, nie. Owco. Ktoś inny chce, chciał się kąpać. Jest to osiołek. Chcę wyjść. Upsi. Ale nic się nie stało. Pomogę osiołkowi Matołkowi. Osiołek. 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 Nie, osiołek. Osiołek chce tutaj zostać na zawsze. Niedługo skończy jego przygoda się. No właśnie, zaczyna się topić. Nie patrzmy na to.
<laughs> To był, to był nasz kochany kolega. Będziemy za nim tęsknić, prawda? Takie przykre. Czemu ja kopię w ogóle dirta kilofem? Tutaj będzie taki mały, ale bardzo płytki basen. Yy, I będzie jeszcze taki, co będzie się schodziło coraz głębiej i głębiej, i głębiej i głębiej. Pip. Dobra, do tego będę musiała tylko czterech wiader użyć, więc nie będę prosiła najlepszej osoby, żeby wypełniła ten basen za mnie, bo, bo w tamtym to było potrzeba trochę więcej, a tutaj tylko tak. Nieważne, że ta woda się spływa do siebie. Jest płytki, jest płytki. Tutaj będą przynajmniej schody, tak? Puszczamy tu. Puszczamy tu. Czekajcie. To jest taka po prostu jakby zjeżdżalnia, ale zjeżdżalnia jako nie zjeżdżalnia. Jak będziemy testować, to pokażę Wam, o co mi chodzi. Możecie zobaczyć. Yy, Okej, dobra. No i ja już chyba skończyłam. I zaczął padać deszcz, kiedy akurat skończyłam. Super. Yy, Okej. Odkładam wszystkie itemki. Już skończyłam i teraz już jest czas na testowanie. Okej, do tego muszę zmienić skina na strój kąpielowy. Co prawda, z tego co widać, nazywam się Skin trzynaście, dlatego mam taką po prostu aplikację do pobierania skinów. Ten skin się nazywał Skin trzynaście. Normalnie to się nazywam Piuleja. Okej, jak widzicie, mam strój kąpielowy. Tak więc mogę zacząć testować i chcę mega przetestować zjeżdżalnię, w której mm, tutaj się stało coś bardzo złego. Ale, ale to nic. Możemy zacząć. Ja się nie ruszam. I wlecieliśmy do głębokiego basenu. Możemy spróbować. Ja chcę jeszcze raz przetestować, ale tym razem sobie ze sprintem. Yippee! Yippee! Yippee, yippee, yippee. Yippee! Ej, dobra, to jest fajne, jak będzie sprinta. Okej, teraz idziemy do bardzo płytkiego basenu. Tu, jak będziecie tu, to was, jak tak zrobicie, to tu, ale tak to was przesuwa tu. Fajne, fajnie wykminione. Teraz tu, to jest to, co była dla was zagadką. Co w tym mogło chodzić? Natomiast o to, że zlatujecie po prostu na dół.
Prawda nie jest to szybkie, ale jeżeli użycie, użyjecie sprinta, to będzie. Yippee! I sobie jeszcze możecie tutaj pływać normalnie, bo to jest taki basen. Jest jeszcze. Dobra, tak więc dajcie znać, jak oceniacie ten basen, którego wybudowałam i czy chcecie więcej takich filmików, gdzie ja muszę uciec z jakiegoś pomieszczenia i potem coś zbudować. Dajcie znać. No ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!